Wszystko po kolei.
Mam złe przeczucia.
Spokojnie, Jaskier. Przecież nie zostawimy Dudu w rękach skurwiela juniora.
Wiem, ale moje przeczucie jest głuche na racjonalne argumenty i nie daje się zagłuszyć sentymentami.
Na pewno nam się uda. Głowa do góry.
Słynne ostatnie słowa.
Dowiedziałeś się, gdzie dokładnie skurwiel junior przetrzymuje Dudu?
W pokoju na ostatnim piętrze, tym z balkonem.
Mhm. Przejdę po dachach. Ty czekaj na mnie przed domem skurwiela. Wiem, że to dla ciebie trudne, ale staraj się nie rzucać w oczy.
I jeśli zrobią ci krzywdę, ja nie daruję tego skurwielowi.
Muszę wleźć na dach. Nie! O! Pokój na ostatnim piętrze z balkonem. Jest balkon. Zobaczymy, co w środku.
A teraz, mój przyjacielu Dodo, zamierzam zmienić narzędzie. To już mi się znudziło.
Jesteś pierdolonym świrem, Junior. Mówił ci to ktoś?
Dużo zyskuję przy bliższym poznaniu.
Lubisz poznawać nowych ludzi?
Zamierzasz mnie komuś przedstawić? O, jesteś. To miło. Albowiem czekałem na ciebie. Zajebie cię, kurwa! Wypatroszę cię, kurewko.
Gdzie skarb Rojwena?
Oko za oko!
Idą.
Dudu, słuchaj. Zrobimy to tak.
A! Zapierdolcie dziwkę!
Trzymajcie się w kupie!
Gońcie sukę!
Macie ją dorwać, jasne! Teraz w lewo zachodź! W lewo! Teraz!
Tak właśnie było. Mówię prawdę.
A Dudu? Co się z nim stało?
Nie wiem, kurwa. Zniknął. Jak kamień w wodę.
Co się potem stało z dziewczyną?
Chuj ją wie. Któryś z chłopaków zranił ją w plecy, ale ona żyje, przysięgam.
Masz jeszcze coś do powiedzenia?
Powiedziałem ci wszystko, co wiem. Wszystko.
Skrzywdziłeś dziewczynę, której szukam i torturowałeś jej przyjaciela.
Napadła na mnie. Musiałem się bronić. A, ja pierdolę. Błagam cię. Ja już dostałem za swoje, oszczędź, proszę.
Powiem ci, jak się sprawy mają. Szukam tej dziewczyny. Jest dla mnie jak córka. Po prostu nie mogę puścić tego płazem.
Nie!
Skoro już załatwiłeś swoje sprawy, czas się odwdzięczyć.
Radowid nie lubi czekać, co?
Nie lubi. Pójdziesz z nami. Okręt jego królewskiej mości Oxenfurt Tretogor, perła redańskiej floty. Dzisiaj już wycofany ze służby.
Ładny statek.
Zanim wprowadzę cię na pokład, zostawisz tutaj broń. Za mną. Ten okręt został ufundowany z darów szlachcianek. Panie z najznamienitszych rodów oddały swoją biżuterię.
W spontanicznym akcie patriotyzmu?
Włóczęga bez domu nie zrozumie, czym jest miłość do ojczyzny.
Jesteś.
Czego ode mnie oczekujesz, królu?
Nigdy nie lubiłeś owijania w bawełnę. Chcę, żebyś znalazł dla mnie Filipę Eilhart. Swego czasu kazałem wyłupić jej oczy, ale ślepota zdaje się jej nie przeszkadzać. Moi łowcy wykryli, że pani Eilhart przebywa w ukryciu na wschód od Oxenfurtu. Wejście do schronienia obłożyła czarami, więc dostanie się do środka jest problematyczne. Wierzę, że tobie się uda. Przyprowadź mi ją. Żywą.
Skoro Filipa ukrywa się korzystając z magii, powinieneś posłać za nią czarodziejów.
Zgodziłem się na odbudowanie kapituły i co mi z tego przyszło? Czarodzieje przy moim boku to miernoty i tchórze. Gdzie im do takich osobowości jak Eilhart, Lozentil czy Marigold?
Masz do dyspozycji łowców czarownic.
Ty jesteś najlepszym łowcą czarownic. Dowiodłeś tego w przeszłości. To ty pokrzyżowałeś plany Sheili de Tancarville i Filipy Eilhart. Chcę, żebyś dokończył, co zacząłeś. Udaj się w góry i przyprowadź do mnie Filipę Eilhart.
Honor i ojczyzna! Masz tu swoją broń.
Dziękuję.
W życiu nie widziałem lepszej stali. Musi być niezawodna.
To zawsze kwestia ręki, nie stali.
Przepraszam. Wiedźmin Geralt? Z Rivii?
To ja. O co chodzi?
Mam dla ciebie wiadomość.
Zaraz. Od kogo?
Przeczytaj, to się dowiesz.